Silnik walnął. Zatarł się. Półośkę trzeba było wyciągać. O, autostrada. Awaryjny pas.
Ja już idę, podnoszę konia do góry, żeby odczepić naczepę.
To co, odjeżdżać, tak?
Taka sytuacja.
Co, silnik się popsuł?
Taka sytuacja.
No. Dawaj, dawaj. Dawaj. Ręce. Nie, dawaj, dawaj, zajedziemy. Dobra. Zabieg. Holowanko.
I tak, i tak to się, drogie dzieci, robi. Daj mi ten młotek.
Dobra, Wojtek, cieszę się, że mogłem pomóc.
Ja to masz materiał na vloga. Służę do...
<laughs> Sztywny hol. Powietrze podczepione. A ja wracam. W sumie to już jedno auto na cukrownię. Dobra. Jaki materiał na vloga, co on gada. Takie sytuacje nikt by nie chciał. No nic przyjemnego. Jeszcze stoją. Zaraz będą ruszać. No ale tak czasami bywa na drodze. Wojo wjeżdża na kanał. A tu jeszcze, sorry, że tak po ciemku, tu jeszcze drobne problemy z, z manitką, z tą.
Co ja manitką gadam? Manitu. Tak ciemno, że nic nie widać. E, drobne problemy z Merlo, bo nie chciała zapalić. I tutaj trochę walczyliśmy, jakieś elektrozawory, coś tam, coś tam. No ale rozkręciłem w końcu stacyjkę. No i prawdopodobnie wersja e, stacyjki, a mianowicie jeden naprawdę drobniutki kabelek jest przetarty i mógł się gdzieś tam stykać. E, I tak, wyłączało maszynę, nie chodziła, e, a teraz był załączony hamulec ręczny i, i niestety nie chciało to puścić, nie mogła wyjechać z hali. No ale sytuacja opanowana, prawdopodobnie kwestia, sorry, że tak w trakcie jeszcze coś robię, ale trochę mi się śpieszy, bo już późno. Prawdopodobnie kwestia przetartych kabelków i będzie temat ogarnięty szybko. Delektuję się odstawianiem dzieci do przedszkola. No to tacierzyństwo trochę mi niestety przemyka przez palce, przez tą ciągłą pracę w gospodarstwie. I, no i dopiero teraz taki fajny okres zimowy, gdzie, gdzie te dzieciaczki mogę do przedszkola no, szykować, odstawiać, przywozić, spędzać z nimi więcej czasu. No i pierwsze efekty już są widoczne, ponieważ moja Liwcia, no ciężko było, żebym ja się tam do niej przytulił w jakikolwiek dzień. Tak trochę byłem odsunięty, natomiast teraz jestem kochanym tatusiem, więc no sporo się zmieniło na lepsze. Widać od razu, kampania się skończyła. A i to nie jedyne auta, które nie odpalają, widać. Dziwił. Kto się kiedyś dziwił, ile trzeba taką maszynę myć? Jak mówiłem o dwóch dniach nawet. Kuba,
No.
jak tam? No, to nie są proste rzeczy, moi drodzy. Z sześciu miesięcy zaschnięta ziemia zmieszana z burakami, z tym cukrem całym. W połowie chociaż jesteś?
W siedemdziesięciu pięciu procentach.
No ładnie. Widzę, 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 że do przodu idzie po tobie.
Tak, nie ściemniamy.
Nie.
Nie siedzi się, nie? Pod maszyną mi się nie ściemnia.
Teraz akurat widać, że się nie siedzi.
To. <laughs>
No to jest yy, wyzwanie. Poza tym cała maszyna, no to yy, tych części tutaj po drodze do umycia jest mega dużo. I na kanale czeka nas trochę zmian. Nowy rok, yy, ja też troszeczkę sobie analizuję, ale bardziej chcę jakby coś zmienić w tym swoim nagrywaniu, żeby to nie było też dla mnie takie monotonne. To też jest ważne, żebym przy tym dobrze się czuł. Więc trochę ilość filmów na YouTubie się zmniejszy, będą bardziej skondensowane.
I wskoczą takie stałe, stałe punkty programu, do których oczywiście zapraszam. Natomiast duża część tego mojego życia w gospodarstwie, pracy będzie przeniesiona na Instagram, na TikToka. Też tam będą się treści pojawiać, a YouTube no to taka skondensowana wersja tygodniowa ze stałymi formatami. Zobaczcie sami. Kto pyta, nie błądzi, czyli taki, myślę, minutowy materiał odpowiadający na najpopularniejszy komentarz z poprzedniego filmu. Pytanie, fajnie jakby to były pytania, w tym momencie jest to stwierdzenie. Jeżeli chodzi o Orlen, co ja o tym myślę? Faktycznie taka współpraca u mnie się pojawiła. Orlen to jest stacja, od której, w której tankuję, odkąd pamiętam, odkąd mam prawo jazdy. Nie traktowałem tego, tej stacji jako czegoś politycznego. Lubiłem tam tankować, zatrzymać się, coś zjeść na kawkę albo na myjnie. I nic z tego nie zmieni, wybiera, wybierałem po prostu polską markę. Obecnie ten Orlen jest dosyć mocno monopolistyczny, to znaczy nie ma żadnego konkurenta na rynku tak naprawdę i to nie jest dobre i oczywiście się z tym zgadzam. Te tutaj zawirowania, jeżeli chodzi o ceny, też nie uważam jako coś, co było super. Natomiast jeżeli słyszę, żeby sprywatyzować w Polsce wszystko, co się da, wysprzedać co państwowe, to sorry, ale otwiera mi się nóż w kieszeni. My nie jesteśmy Niemcami, Francją czy Wielką Brytanią, żeby móc sobie pozwolić na takie akcje. Fajnie by było, żeby to były takie wolnorynkowe modele. I jestem oczywiście za tym, ale jeżeli ktoś chce to sprzedać, to oczywiście kupi to obcy kapitał. No sorry, jesteśmy biednym krajem i nie możemy sobie pozwolić na takie tematy, żeby wszystko co nasze wysprzedać. Oni mają dużo większe możliwości, dużo więcej pieniędzy i tak naprawdę mogłoby być, cała Polska mogłaby być w ich rękach i też nie jestem za tym. O, tego szukałem. No dobra, wygląda na to, że wszystko mam. Dyplomy, magister, z magisterski zgubiłem twardą okładkę, ale dwa, dwa takie odpisy. I inżyniera, twarda okładka. Zaraz może spojrzę, jakie miałem oceny, albo pochwalę się przy okazji mojej żonie, jaki to ja byłem zdolny uczeń. Akademiki. Spory ruch, ale jest Uniwersytet Przyrodniczy. Ja to miejsce akurat traktowałem jako miejsce, gdzie będę szukał informacji, a nie wykuwał coś na pamięć. I tak to trochę u mnie wyglądało. Zresztą do tej pory wygląda. Studia zresztą powinny na tym polegać. Powinniśmy potrafić wyszukiwać interesujące nas informacje w książkach, u ludzi i tak dalej, i tak dalej. No i takie trochę są etapy takiego życia studenckiego, a później bardziej pracy, gdzie idealnie, jeżeli, jeżeli możemy skorzystać z pomocy innych osób.
I znaleźć osoby, które wiedzą więcej od nas. Ja nie muszę naprawiać fentów, nie muszę się znać na mechanice w tym przypadku. Bardzo lubiłem jakieś, jakąś uprawę roślin. Można powiedzieć, że trochę mój taki konik. Natomiast całą resztę traktowałem jak takie zbędne zło. Natomiast w tym przypadku to nie jest problem, żebym kogoś do siebie zaprosił i ktoś ma większą wiedzę na temat naprawy traktorów. Więc no tak to powinno wyglądać. Idealnie kolejny punkt, otaczanie się ludźmi właśnie, którzy mają większą wiedzę od was i korzystanie z tej wiedzy.
Grzesiek! No ja tego złoma nie będę robił. Weź to od razu do kontenerka, kasiorka i lecimy z tematem.
No dobra, co my tu mamy? Najgorszy był pierwszy rok. Tak mi się wydaje. Jezu. Po anglistycznej klasie zobaczcie, co ja dostałem. Ale to przez nieobecność. Agrofizyka, ledwo co. Metody badań rolniczych, doświadczalnictwo. Współczesne systemy rolnicze. cztery i pół. Tu jakoś szło. Fajne te studia były. To to nawet nie pamiętam, co to było. Panią Parylak bardzo dobrze pamiętam, ale agrofitocenologia? Proszę was. <laughs> Ania, zobacz. To tak z tym rolnictwem było, co nie? To ja ci już dużo razy mówiłem, że nie, tak, że nie mówiłem, że studiuję rolnictwo, tylko agronomię.
O agronomii.
A najlepiej to było jakieś takie po prostu nazwy przedmiotów wrzucać.
Ale to chodziło tylko o to, żeby dziewczyny poleciały na rolnika, tak?
Tak, tak, żeby jakaś w ogóle dziewczyna,
Żeby nie odstraszyć dziewczyn. Dlatego agronomia, a nie rolnictwo.
żeby się przysiadła jakaś. Co ja bym mógł tutaj powiedzieć? No, studiowałem, no tutaj miałem takie przedmioty jak metodyka prowadzenia negocjacji cztery i pół na przykład.
Potrafisz negocjować?
No jasne.
Zawsze mnie pchasz.
No jasne. Negocjujmy.
Ale szczypior.
Szczypior?
No, na buzi taki trochę też inny, zmieniony.
Cały ja. Panie.
Ile to miałeś lat?
Nie wiem. osiemnaście? Tu?
Tu? A to nie jest do dyplomu? Nie, do indeksu. A indeks miałeś jeden, czy miałeś studia dzielone pierwszego i drugiego stopnia?
Nie, to nie było. Tak, inżynier, magister.
Ale osobno, tak?
Osobno miałem, no.
Okej. Czy oceny?
Nie, nie mów, że się zmieniłem.
To wszystko zależy od tego, jak się ten, jak się popatrzy. Popatrz. Co się stało? E. Kto to przewrócił?
Nie wiem.
Przyznać się.
Ja nie wiem.
Ty nie wiesz? Teraz ty?
To nie ja. Ja nie wiem.
To nie ty? Na pewno?
To nie ja. To, to nikt. Ja...
Na pewno nie ty?
Na pewno.
Pewnie, że nie.
Naprawdę.
Janek.
To nie ona, przecież ona jest ciężka. Jak ona...
Trzymajcie na pszeniczkę do przedszkola. Zapakujemy trochę pszenicy dla ptaszków do karmnika, tak? A ja to podniosę, bo to wiatr przewrócił. Kurczę, może by to gdzieś przytargać do nas? Może ja bym sobie to w sypialni jeszcze dołożył, jeszcze jedno?
O ja, jakby się przewróci, jakby się przewróciło na drzwi od garderoby, to, to szkło by się pobiło.
Ten kokon. No masz rację, dobra. Masz, nagrywaj mi, jak to będę podnosił. I komentuj.
<laughs> No. Oho. Huśtaweczka.
Dobra, kto pierwszy wskakuje?
Listki.
Na kokon.
Ja. <laughs> Zima.
Zróbmy do Jasiu, do Jasia hi, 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 hi. Chowaj ten język. Chowaj, bo cię w kosmos wystrzelę. Za daleko nie będziemy chodzić. Proszę, nabierajcie pszenicy. Czekaj, no ale ktoś to musi otworzyć. Trzymaj, Liwia. Ile, ile te ptaki będą potrzebować tego?
Dużo.
Dużo?
Dużo. Aha.
Dużo. Dobra. Jak dużo, to dużo.
Jestem się należy.
Patrz, to jest, Jasiu, pszenica konsumpcyjna. Czarniutka, fajniutka. Cena słabiutka.
Ej!
A tak moje dzieciaczki sprawdzają, czy wszystkie koła są napompowane. Proszę. No, z buta. I co, jest powietrze? Liwia, Liwia. Błoto. Liwcia. Dobrze.
To błotko.
Tak, w kurteczkę najlepiej. Okej.